Cześć, witam Was w kolejnym materiale z grą Crysis. Nie przedłużając, kontynuujemy.
The situation's FUBAR. I still can't reach JSOC on the secure channel. Must be another jammer. We need to find it and take it out. Till then, we're on our own. The highlighted area of the map is about 3 clicks up this valley. The sooner we are off this rock, the better.
Prophet! God damn it, Prophet! What the hell? Prophet, you read me? Come in, Prophet! Come in! Damn it!
Nomad, this is Major Strickland at OPCOM. We just lost your squad leader. Suit readings and location signal are negative. What the hell's going on down there?
Prophet is MIA. I repeat, Prophet is MIA. I've got 2 men down and something just grabbed Prophet. It dragged him into the jungle. He's gone.
We're gonna pull you out of there, son. Sit tight and I'll get a bird down there to you ASAP.
Negative, sir. I can still complete. I've got intel on Rosenthal's location. He's being held at an excavation site somewhere near a Korean military base. I'm going after him.
It's your call, son. But our GPS system's being jammed. We can provide no tactical support at this time. If you can locate and disable the jammer, I'll run a satellite scan of the area and see if we can locate that excavation site.
Copy, Major. Much appreciated.
No to nam ukradł dowódcę. Nie wiem, czy uda mi się rozwalić kogokolwiek z tej odległości. Nope. Ten się jeszcze nie ruszył. Tego też nie rozwaliłem. No to dupa. No z tej odległości jest ciężko kogokolwiek rozwalić, no ale przynajmniej próbowałem. No to trzeba do nich podejść na blisko. I zaraszować punkt B. Nie ten guzik. Ktoś tu chyba idzie. Mimo że mapę mam nieco zniszczoną, to jednak ruch przeciwnika widać spokojnie. Maskowanko. Ale iść sam w taki gąszcz to bardzo, bardzo, bardzo zły pomysł.
Mój przyjacielu. Bardzo zły pomysł. Czasami inteligencja przeciwników nie jest na wysokim poziomie, to zresztą było teraz widać. Wątpię, czy go zdejmę. Bardzo w to wątpię, tym bardziej, że jest cały czas w ruchu. Będę musiał do niego chyba podejść. O ile mnie nie zauważy pierwszy. Poszedł za ogrodzenie, chyba że... Tu jest. Dobra, dostał głowę. Teraz go mogłem trafić, a wcześniej kurczę nie bardzo. Dobra, po kolei, powoli. Został nam tylko jeden po prawej stronie. Dwóch albo jeden po prawej stronie. Tu jest, po prawej. Na cicho go trzeba podejść. Albo są w ogródku, albo za nim. Tędy przejdę? Chyba nie przejdę tędy. Gówno widać. Dobra, idziemy jeszcze bliżej. Są dosłownie przede mną. Dobra, może na maskowanie będzie lepiej. O, tu są skurwysyny. I jest tylko chyba jeden. Dzień dobry.
You see it?
Come out, you dog! Lost a man!
Dlatego to nie zauważyłem akurat. No ale cóż. Oboje padli. Teraz wypadałoby iść dalej. Co my tu mamy? Aha, połączenie satelitarne zerwane, czyli będę musiał teraz no tak, tego JSOC-a, znaczy zniszczyć zakłócacz. Właśnie, znajdź, przepraszam. Znajdź i wyłącz koreańskie urządzenie zakłócające. Okej. Ale żeby to zrobić, najpierw i tak będę musiał zaznaczyć sobie na mapie wszystkich przeciwników, znaczy tych, których zauważę. Nie będę wchodził do bazy z tej strony. Co najwyżej ich sobie zaznaczę, jak mówiłem. Zaspotuję. O ile pozwolą mi się zaspotować. Można maskowanie podejdę, będzie bezpieczniej. Dobra, co my tu mamy? Słychać ich, ale nie widać, jak duchy. O, jest. Raz. No i tyle w sumie. Dwa. Niewiele mi się udało znaleźć.
Tym bardziej wątpię, czy udałoby mi się, chociaż może udałoby mi się kogoś zdjąć, jeśli by się zatrzymał. Ale nie w krzakach. Dupa, dobra. Trzeba będzie ich załatwić z bliska w takim razie. Póki co mnie nie widzą. O, jest kolejny. LKM. Wątpię, czy bym w niego trafił, ale można spróbować. Dobra. Znaczy wiadomo, nawet jeśli tego sprzątnąłem, to i tak zostanie on prawdopodobnie zastąpiony innym na jego miejsce. Ale jeden mniej. Tak czy siak jeden mniej. Podejdziemy sobie do bazy. O tak, nie pokażę wam, bo mapa jest wyłączona. Podejdziemy sobie do bazy od lewej strony. Nie centralnie z tej strony, tylko pójdziemy od tamtej strony. Gdzie że mnie nie zauważą. No tutaj trochę zabawy będzie. Ale nie powinno być aż tak trudno. Włączę sobie tryb szybkości, żeby szybciej trochę się poruszać. I pójdziemy sobie brzegiem tej polanki tutaj lewą stroną. Bo tu też czekają na nas przeciwnicy. Ja mam co? Mam snajperkę i mam... A właśnie, do snajperki mogę podłączyć sobie tłumik? Nie. Dobra, nieważne. Tylko kałasznikow. Może tu by się udało zaspotować kogoś. Ale teraz z bliska to te tekstury są kurewsko wyblakłe. Chociaż nie wszystkie. Ten kawałek jeszcze jakoś, ale ten to jest masakra, jak to wygląda. Dobra, spotujemy. Tyle to, co się da. Aha, to jest zaspotowane już. Ten też. Tu ich powinno być więcej, chociaż ich nie widać. O, tam jest JSOC. To coś to jest JSOC. To jest urządzenie zakłócające, nie JSOC. Urządzenie zakłócające, a tutaj powinno być, o, kolejni, pięknie. Chociaż coś. No i tyle, więcej nie widać. Kurczę. Dobra. Podejdziemy dość spokojnie, powoli. Jeszcze raz namierzymy. Namierzę w sumie. O, tu jest dwóch. Raz. Tego nie namierzę, bo jest zbyt za bardzo zakryty przez przeszkodę, przez płot. Więc tego na razie nie namierzę.
Cały czas patrzę na mapę, czy się nie pojawi moja aktywność. Bo jak się pojawi moja aktywność, będę musiał natychmiast stanąć, tak jak teraz, jeszcze maskowanie włączyć. Tutaj jest cisza. Myślę, czy spróbować wywołać jakiś chaos, nie wiem, rzucić beczkę na przykład gdzieś w powietrze, żeby się chłopaki trochę ruszyli z dupami. Przy okazji zobaczę, mógłbym zobaczyć teoretycznie, gdzie oni są, bo póki co to gówno widzę. Myślę, że rzucenie beczki byłoby całkiem dobrym pomysłem. Wysoko w pizdu. Leci. No. Dobra. Zainteresowali się towarem. Teraz niech tylko się pokażą. Ja są. Dobra, mamy dwóch. Zainteresowali się beczką. Dobry początek. Lepiej beczką... O, palety. Lepiej beczką niż mną. Aczkolwiek mamy już kilku na radarze aktywnych. Bardzo aktywnych. Rzekłbym nawet. O proszę, cała śmietanka się zebrała. Dobrze, dobrze. Okej, maskowanie, wycofujemy się, chociaż gdzie mam się wycofać? Dum, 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 dum. No, ich aktywność delikatnie zmalała, trzeba ich znowu rozruszać, widzę. Ale dzięki temu widzę ich dokładniej na mapie. I mogę ich spróbować zdjąć. Trochę się rozproszyły sukinsyny. Cały czas patrzę na mapę, czy czasem nie jestem aktywny. Ale póki co jest dobrze. Postaram się zdjąć tego tutaj gościa, tylko kurde, nie bardzo. O, jest, widzę go. Hello, nurse. Goodbye. Tu jest jeszcze jeden, widzę, tak? Tak, jeszcze jeden jest.
Tutaj chyba się w krzoczkach się ukrył. Zdaje się. Dobra. Na Moskowo nie podejdziemy, będzie szybciej i bliżej. O! Dobrze, kolejny padł. Trzeba po cichu ich niszczyć, bo niestety jest ich tu za dużo. O! Mamy kolejnego. Pięknie. Prosto w headshot. I po kolei będziemy eliminować. Zostało chyba dwóch. A ten z kolei patrzy przed siebie, czyli nie w naszą stronę. O właśnie. Mam cię, robaczku. Uśmiech. Say cheese! Thank you. Next, please. No, chyba wszystkich tu skasowałem z tego wynika. Ja? Wow, a może i nie. A może i nie wszystkich. Te skurwysyny są tą kurewską mocno trzeba przyznać. Jak widzieliście. Trzeba osobować się delikatną ucieczką. Ja to zapiszę. Nie tu. Nie tu. Zapisz grę. Tak. Dobra. Poczekam, aż się uspokoją. Jeps. No cóż, nie wszystko poszło zgodnie z planem. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Jest, są. Ty, niepotrzebnie się koreański gnoju zatrzymałeś. Dobra, ci się cofnęli. Poszli, znaczy cofnęli się w sumie do swojej bazy, bliżej bazy swojej. Ale przynajmniej ich widać cały czas.
Get down! It's gonna blow!
Jeps. Whoops! Tego nie przewidziałem. Tego nie przewidziałem. Tam chyba kogoś widzę na mapie. Dobra, kolejny. Dobra, maskowanko i wykończymy ich. Wykończę ich w tradycyjny sposób. Oczywiście pod warunkiem, że ich zauważę. Bo póki co to gówno widzę. Granat? No i gdzie one są? Aha, a to skóra, no dobra. To kury nie chcę zabijać. Gdzie oni są? Spoko. Zgubiłem przeciwnika. O, tu cię mam. Dziękuję. Dziękuję. Next, please. O, idzie do mojej ostatniej znanej pozycji. Patrzcie, jaki cwaniak. No to ja go po cichutku go potraktuję. Hello, nurse. Nie, to mi nie wyszło. To mi bynajmniej nie wyszło. A, dobra, no ale przynajmniej kilku tutaj zlikwidowałem. Chociaż obawiam się, że to chyba nie wszyscy. Ale stał się aktywny, czyli ktoś tutaj chyba jeszcze jest. To my musimy tego JSOC-a w ogóle wyłączyć, więc... Ale radar aktywny, więc ktoś tu chyba jeszcze jest, zdaje się. Póki co wyłączymy to. Można? Użyj. Okej. Oj, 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 oj.
Good job, Nomad. We got our GPS system online. Satellite recon indicates a North Korean compound close to the river.
Transmitting the coordinates now. We'll scan the area for your excavation.
Gdzie by go tu rzucić? Może w... O kurwa, samochód przyjechał. Pa, pa! Jeps. Do widzenia. No i pięknie, kurna. Taktyka. Taktyka, mój chłopcze, taktyka. Jeszcze raz taktyka. Dobra, może ja sobie zdejmę jednak celownik zmienię na przeciernikowy. No. JSOC, znaczy zakłóca zniszczony, ja sobie wezmę parę granatów, chociaż nasadki do karabinu, amunicja, przyda się. Pistoletu nie potrzebuję. Czy w tej chacie coś jest interesującego, czy nie? Nie wydaje się coś być cokolwiek interesujące. Nie będę chaty niszczył, bo szkoda mi czasu. Tym bardziej, że już dochodzi do 20 minuty. I za chwilę będę musiał przerwać nagrywanie. Oczywiście będę nagrywał dalej, ale to już kolejne filmy. Póki co to by było wszystko. Dobra, cała wioska zniszczona, opanowana. Kury sobie też. Nie, tą kurę zostawię, nie będę jej zabijał. O, piękny kolor. Chyba wschód słońca albo zachód słońca, sam nie wiem. My musimy iść tam, ale to już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia niebawem.